Łukasz W. pseudonim Gucio, członek bojówki Lecha Poznań, nie uczy się na błędach. Po latach więzienia wrócił do gry i w połowie 2024 roku zamienił wynajmowane mieszkanie na magazyn nielegalnych substancji. 15 kg zioła i tropy prowadzące do Hiszpanii. To wszystko znaleźli policjanci, gdy odwiedzili go w Poznaniu. Łukasz W., znany w kręgach poznańskich kibiców jako Gucio, już jako dziecko przejawiał skłonności do łamania prawa. Pierwsza kradzież, którą miał na koncie, miała miejsce, gdy miał zaledwie 12 lat. Wtedy to w szkolnej szatni zabrał koledze markowe buty, które były dla niego symbolem statusu i przynależności do grupy, do której zawsze chciał należeć, świata silnych, bezwzględnych i respektujących tylko własne zasady. Wkrótce potem zaczęła się jego kryminalna odyseja, a kolejne konflikty z prawem prowadziły go wprost za więzienne kraty. Był stałym bywalcem zakładów karnych, gdzie przesiadywał za rozboje, napady, pobicia, kradzieże, a także handel środkami odurzającymi i uczestnictwo w ustawkach, brutalnych bójkach z kibolami konkurencyjnych klubów, które miały rozstrzygnąć, która ekipa rządzi w danym regionie. Więzienie stawało się jego drugim domem, ale za każdym razem, gdy wychodził na wolność, wracał do kotła, sektora numer 2 na poznańskim stadionie, gdzie najwierniejsi fanatycy Lecha Poznań tworzyli zamkniętą społeczność rządzącą się własnymi, brutalnymi zasadami. Kiedy nie siedział, podróżował z innymi kibolami na mecze wyjazdowe, traktując te wyjazdy nie tylko jako możliwość kibicowania, ale przede wszystkim jako okazję do starć z wrogami. Policja miała z nim do czynienia tak wiele razy, że funkcjonariusze nawet nie próbowali liczyć kolejnych zatrzymań. Każdy, kto miał styczność ze światem kibicowskim w Poznaniu, znał jego pseudonim. Był typem człowieka, który zawsze szukał łatwego zarobku i nie bał się brudnej roboty. Jednak nawet w tak hermetycznym świecie, jakim jest środowisko kibicowskie, zdarzały się przypadki, które wywoływały wewnętrzne konflikty i prowadziły do upadku tych, którzy z jakiegoś powodu tracili szacunek wśród swoich. Jednym z takich ludzi był Krzysztof, znany jako Litar. Był on szefem Stowarzyszenia Kibiców Wiara Lecha i cieszył się ogromnym poważaniem zarówno wśród kibiców, jak i we władzach klubu. Niewielu mogło wtedy przewidzieć, że jedno pozornie błahe oszustwo pociągnie za sobą poważne konsekwencje. Litar postanowił pomóc Guciowi i wystawił mu fałszywe zaświadczenie o zatrudnieniu w swojej firmie cateringowej. Dzięki temu Gucio mógł wyłudzić telefon komórkowy, płacąc za niego symboliczną złotówkę. Oczywiście rachunków za telefon nigdy nie opłacał. Jego zdaniem wzięcie czegoś na lewo było tylko częścią gry, którą prowadził od lat. Tego rodzaju przekręty były dla niego codziennością.
Problem polegał jednak na tym, że sprawa wyszła na jaw, a w wyniku śledztwa Litar został skazany za pomoc w wyłudzeniu. To, co wydawało się drobnym przestępstwem, stało się wielkim skandalem w kibicowskim światku. To nie wyrok był jednak największym ciosem dla Litara. Prawdziwa kara przyszła ze strony jego własnego środowiska. Kompanii nie mogli mu wybaczyć tego, że przyznał się do winy. Dla nich było to równoznaczne ze zdradą. Tego rodzaju słabość nie miała prawa bytu w hierarchii bojówki. Stracił szacunek i wpływy, a jego pozycja w środowisku zaczęła topnieć z dnia na dzień. Nie było dla niego litości. Jeszcze niedawno był szanowanym liderem, który organizował wyjazdy i spotkania kibicowskie, a teraz stał się wyrzutkiem, którego nikt nie chciał widzieć na stadionie. W końcu przestał się tam pojawiać. Jego twarz stała się symbolem czegoś, co było nie do zaakceptowania w tym świecie. Podczas gdy Litar znikał z krajobrazu, Gucio kontynuował swoje życie w cieniu. Próbował ukryć się przed policją i uniknąć kolejnych aresztowań, ale przestępczy instynkt nigdy go nie opuszczał. Wynajął mieszkanie na Wildzie, jednej z dzielnic Poznania, gdzie czuł się stosunkowo bezpiecznie. To właśnie tam, w czarnej sportowej torbie ukrywał coś, co mogło ponownie zaprowadzić go za kraty, 15 kg suszu konopi. Kiedy policjanci z Wydziału Zwalczającego Przestępczość Kibiców przyszli go odwiedzić, nawet się nie zdziwił. Wiedział, że to tylko kwestia czasu, zanim ktoś wskaże na niego palcem lub zrobi błąd, który doprowadzi służby na jego trop. W końcu był recydywistą, który całe życie spędził na unikaniu konsekwencji. Tym razem jednak wszystko wskazywało na to, że źródło jego towaru nie było lokalne. Ślady prowadziły do słonecznej Hiszpanii, miejsca, które od lat było narkotykowym rajem dla polskich gangsterów i kibicowskich pośredników. To tam trafiała większość partii, które później lądowały na polskich ulicach. Gucio miał tam swoje kontakty i ludzi, którzy wiedzieli, jak przemycać towar bez zwracania uwagi służb. Problem polegał na tym, że nawet najlepsze układy kiedyś się kończą. A kiedy kończą się w tym świecie, zazwyczaj oznacza to tylko jedno – kolejny długi pobyt w celi, gdzie wreszcie można sobie uświadomić, że dawne życie w kibicowskim kotle to już tylko odległe wspomnienie. Gdy Łukasz W. ponownie znalazł się na wolności, nie musiał długo zastanawiać się, czym się zajmie. Odruchowo wrócił do dawnego trybu życia, bo innego tak naprawdę nigdy nie znał. Był jednym z tych, którzy nie umieli ani nie chcieli odciąć się od przestępczego świata. Jego rzeczywistością było życie na krawędzi, w ciągłym napięciu, pomiędzy meczowymi awanturami a nielegalnym biznesem, który dla wielu stał się sposobem na luksusowe życie. Tym razem postanowił podążyć śladem innych kibic Lecha Poznań, którzy już dawno odkryli, że w XXI wieku nie bijatyki na stadionach, lecz substancje odurzające dają prawdziwą władzę i wielkie pieniądze. Handel środkami w kibicowskim półświatku nie było niczym nowym. Już od lat sympatycy Lecha działali na tym polu, zaopatrując mieszkańców Poznania w różne zakazane substancje. Susz konopi była jednak numerem jeden.
Skąd pochodził towar? Z ciepłych, słonecznych rejonów Hiszpanii, gdzie klimat sprzyjał nie tylko turystyce, ale również uprawie konopi na ogromną skalę. W tym wszystkim istniał człowiek, który rozwinął biznes do poziomu, o jakim inni mogli tylko marzyć. Był nim Maciej D. Jeszcze kilka lat temu był stałym bywalcem kotła, gdzie zdzierał gardło na meczach, uczestniczył w ustawkach i starciach z policją, a dziś zarządzał narkotykowym imperium prosto z hiszpańskiego wybrzeża. Maciej wiedział, że prawdziwe pieniądze nie tkwią w sprzedaży detalicznej, ale w kontroli całego łańcucha dostaw. Dlatego przeniósł się do Hiszpanii, a konkretnie w okolice Alicante, skąd zorganizował nie tylko transporty, ale również własne plantacje suszu. Właściwie można było powiedzieć, że prowadził tam małe, ale świetnie prosperujące przedsiębiorstwo, od zasiewu, przez pakowanie, aż po dystrybucję. W Polsce nie musiał się już niczym martwić, odbiorcy byli gotowi, a dystrybucja szła gładko. Przemycone kilogramy suszu trafiały do kraju w różny sposób, ukryte w samochodach, przesyłkach kurierskich, a czasem nawet w walizkach podróżnych, które na lotniskach przechodziły przez kontrolę bez wzbudzania większych podejrzeń. W Polsce czekali już ludzie, którzy rozprowadzali towar na ulicę i zarabiali krocie. Przez pewien czas wszystko działało jak w zegarku, wszyscy zarabiali. Maciej D. żył jak król na hiszpańskim wybrzeżu, a konopie płynęły do Polski strumieniami. Jednak jak to zwykle bywa w przestępczym świecie, nie ma interesu, który trwa wiecznie. Narkobiznes zaczął chwiać się w posadach, gdy w 2020 roku świat zatrzymała pandemia koronawirusa. Granice zamknięto, ruch lotniczy drastycznie spadł, a policja zaczęła jeszcze uważniej przyglądać się wszystkim transportom. Przerwanie dostaw oznaczało jedno – straty. W Poznaniu zaczęło brakować towaru, kurierzy zaczęli panikować, a ceny suszu poszybowały w górę. Kryzys jednak udało się przetrwać, a biznes ponownie ruszył, gdy restrykcje pandemiczne zaczęły być stopniowo znoszone. Największy cios nadszedł jednak na początku 2021 roku, kiedy policja przechwyciła transport i zatrzymała jednego z kluczowych ludzi Macieja D., człowieka o pseudonimie Poczwara. Był on prawą ręką narkotykowego bossa, kimś, kto znał każdy szczegół działalności. Zatrzymanie tak ważnej postaci oznaczało katastrofę, ale prawdziwy dramat rozegrał się dopiero wtedy, gdy Poczwara postanowił mówić. Dla poznańskich kibiców był to najgorszy scenariusz – zdrada. W świecie przestępczym nie ma większej zbrodni niż złamanie zmowy milczenia. Poczwara poszedł na współpracę z policją, wsypując nie tylko kurierów, ale również pośredników i ludzi zajmujących się logistyką transportów. Siatka powoli zaczęła się rozsypywać. Policja dokonywała kolejnych zatrzymań, a biznes przeżywał największy kryzys w swojej historii. Maciej D. wiedział, że jego dni na wolności są policzone. Przez kilka lat skutecznie się ukrywał, nie opuszczając Hiszpanii. Był ostrożny, nie pojawiał się w miejscach, gdzie mógłby wzbudzać podejrzenia, a jego sieć kontaktów zapewniała mu bezpieczeństwo. Jednak w końcu nawet on musiał przyznać, że sytuacja stała się beznadziejna. Po długich miesiącach ukrywania się postanowił podjąć ryzykowny krok. Skontaktował się z polską prokuraturą.
Nie zamierzał spędzić reszty życia za kratami, a w jego świecie liczyła się przede wszystkim możliwość negocjacji. Wiedział, że pieniądze potrafią otwierać wiele drzwi, a on miał ich więcej niż wielu mogło sobie wyobrazić. Wpłacił 1 000 000 złotych i otrzymał od sądu list żelazny, specjalny dokument, który gwarantował mu nietykalność do czasu prawomocnego wyroku. Mógł spokojnie wrócić do Polski, a przynajmniej tak mu się wydawało. Bo choć prawo mówiło jedno, rzeczywistość przestępczego świata miała swoje własne zasady. W kibicowskim półświatku nikt nie zapominał, a na tych, którzy zawiedli, czekała kara i Maciej D. musiał mieć tego pełną świadomość, kiedy decydował się na powrót. Pomimo kolejnych ciosów wymierzonych przez policję w narkobiznes, środowisko Lecha Poznań nie zamierzało rezygnować z przestępczej działalności. Środki odurzające przynosiły zbyt duże zyski, by kibice mieli z nich zrezygnować, nawet jeśli oznaczało to coraz częstsze naloty, zatrzymania i wyroki. Na początku kwietnia ubiegłego roku poznańscy policjanci ponownie dali o sobie znać. Tym razem ich działania były dokładnie zaplanowane, a celem było przechwycenie jednego z większych ładunków mefy, który miał trafić na rynek. Transakcja miała miejsce w jednym z popularnych centrów handlowych w Poznaniu, miejscu publicznym, gdzie nikt nie spodziewałby się policyjnej zasadzki. Sprzedawcą był kibic, którego nazwiska nie ujawniono, a kupcem ktoś, kto najwyraźniej miał duże zapotrzebowanie na towar. Policjanci nie tylko przerwali transakcję, ale też zabezpieczyli 5 kg substancji psychotropowych oraz 50 tysięcy złotych w gotówce, które miały przejść z rąk do rąk. Jedna akcja nie była jednak końcem. Służby już od dawna pracowały nad rozbiciem większej siatki, a zatrzymanie kurierów w centrum handlowym pozwoliło im dotrzeć do kolejnych osób. W ciągu następnych tygodni zatrzymali 6 kolejnych podejrzanych, a lista oskarżonych rosła z każdym kolejnym dniem. Śledztwo, które prowadziła prokuratura w Szamotułach, nabierało rozmachu. Jak chwalili się policjanci, w ramach tej operacji przejęto łącznie ponad 60 kg środków odurzających różnego rodzaju. Łączna wartość skonfiskowanych środków odurzających szacowana była na około 4 miliony złotych. W tej układance nie mogło zabraknąć Gucia, starego znajomego służb, który wrócił na wolność tylko po to, by niemal natychmiast popełnić kolejny błąd. Wydawało się, że lata odsiadek niczego go nie nauczyły. Nadal był tylko pionkiem w całej siatce, zwykłym pośrednikiem, który miał przekazać towar dalej. Problem w tym, że Gucio był już na celowniku policji, a swoją nieostrożnością ułatwił im zadanie. Nie spodziewał się, że zostanie namierzony tak szybko, więc nawet nie zadbał o odpowiednie ukrycie towaru. W jego wynajmowanym mieszkaniu znaleziono nie tylko susz konopi, ale również mefkę i amfę, wszystko gotowe do dystrybucji. Teraz funkcjonariusze skupiali się na jednym – ustaleniu, od kogo dokładnie Gucio otrzymał towar i komu miał go przekazać. Wszystko wskazywało na to, że źródło narkotyków ponownie znajdowało się w Hiszpanii. Szlak, który od lat zapewniał stałe dostawy zakazanych substancji do Poznania, nadal działał bez większych przeszkód, mimo kolejnych zatrzymań i policyjnych sukcesów.
W środowisku kibiców wieści o zatrzymaniu Gucia rozeszły się szybciej, niż pojawił się oficjalny komunikat policji. Ale nikt nie mówił o nim ze współczuciem czy szacunkiem. Wręcz przeciwnie, jego wpadka wywołała jedynie politowanie. Wielu uważało, że tylko głupiec daje się złapać w tak banalny sposób. W kibicowskim świecie nie było miejsca dla tych, którzy nie umieli się pilnować, a ci, którzy wpadali, byli postrzegani jako słabi albo niekompetentni. Dla nich liczył się spryt i umiejętność unikania odpowiedzialności, a Gucio udowodnił, że brakuje mu jednego i drugiego. Nie było więc wielkim zaskoczeniem, kiedy sąd postanowił go tymczasowo aresztować na 3 miesiące. Dla policji był to kolejny sukces, a dla półświatka kolejna skompromitowana postać. Gucio wrócił tam, gdzie spędził większość swojego życia, za kraty. Tym razem jednak nie miał już złudzeń. Wiedział, że nie jest nikim ważnym, że zawsze był tylko pionkiem, którego można było łatwo zastąpić.